Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars The Complete Saga. W tym odcinku kontynuujemy sobie szósty epizod, Powrót Jedi, i zbliżymy się powoli do końca. Pierwszy rozdział Pałac Jabby, drugi rozdział Wielka Jama Krakuna, trzeci rozdział Starcie Ścigaczy, czwarty rozdział Bitwa o Endor, piąty rozdział Przeznaczenie Jedi. Czas zacząć przedostatnią historię. Epizod szósty, Powrót Jedi, rozdział piąty, Przeznaczenie Jedi. Gdy wokół drugiej Gwiazdy Śmierci szaleje bitwa między siłami imperialnymi i rebeliantami, Luke Skywalker staje do walki z Darth Vaderem, jego ojcem, niegdyś Anakinem Skywalkerem, od chłopca niewolnika na Tatooine, przez bohatera wojen klonów i Lorda Sithów, którego obawiano się w całej galaktyce. Ścieżka Anakina Skywalkera była naprawdę mroczna. Przed Imperatorem Palpatinem, jego nikczemnym mistrzem, Vader musi teraz zmierzyć się ze swoim synem i odzyskać swój los. A o wilku mowa tutaj teraz. No i spotykamy Anakina Skywalkera, Luke'a Skywalkera, który jest pojmany przez Imperium. Staje naprzeciwko swojego ojca, Lorda Vadera, czy też Darth Vadera, jak zwał, tak zwał. No i lecą sobie na Gwiazdę Śmierci, która teoretycznie jest nieukończona, ale jest ukończona. Wygląda po prostu, jakby była nieukończona, ale jest ukończona. No i mamy samego Imperatora, Palpatina, który jest tutaj głównym dowodzącym w tej Gwieździe Śmierci. Atakuje Luke'a Skywalkera. Anakin Skywalker, Darth Vader staje przeciwko swojemu mistrzowi. Dobra. Zbieramy monety. Jak widać, on cały czas ucieka.
Więc nie ma sensu go nawet gonić. Tutaj mamy do pozbierania monetki. Zaraz się zajmiemy Imperatorem. Musi chwilę poczekać. Nic się mu nie stanie. Dobra, mamy już 11 tysięcy, więc mamy prawie 1/3. No i całkiem szybko to idzie, to zbieranie monet. Myślałem, że będzie trudniej. Dobra, chodźmy do tego Imperatora, bo się w końcu tam zanudzi nam. Okej. Pozostało jeszcze ile? 14 serduszek. On ucieka, a my sobie tutaj możemy w spokoju pozbierać w końcu te monety. Tutaj nie będziemy szli. Dobra. Pokonany jeden z sprzymierzeńców Imperatora, Lorda Sidiusa. A tutaj nic nie ma. Dobra, to idziemy sobie dalej. Serce się przyda. Tutaj mamy jeszcze coś do rozwalenia. Tutaj też. Nie, tego się nie da rozwalić, a szkoda. Tam mamy mini zestaw. O, tutaj coś trzeba zbudować. Już mamy 14 tysięcy. 14 tysięcy monet oczywiście. Co tutaj trzeba zrobić? A, zapomniałem, że gramy jeszcze Darth Vaderem. Przecież on też może dużo rzeczy zrobić. Aha, w ten sposób, okej. Ale zaraz, zaraz. Nie wszystko naraz. Musimy jeszcze tutaj się przejść, ale tutaj chyba będziemy szli później prawdopodobnie. Pewności nie mam, ale myślę, że tak będzie. Teraz idziemy sobie do góry za Imperatorem, żeby się nim zająć.
Oczywiście cheatuję. Ups. Jednak trzeba chwilę poczekać. No i znowu ucieka. A nie, nie ucieka, jednak przyjął strzał. Okej, jeszcze pozostało ile? 7 serduszek? 8? 7 serduszek. Na dole nieproszeni goście. Sporo monet do zbierania. Co mnie cieszy. Szkoda tylko, że część spada. Może stoję sobie za blisko po prostu. Okej, teraz chyba zbiorę wszystkie. No, prawie się udało wszystkie. A cóż to jest? I gdzie to jest? O, tutaj mamy coś do zbudowania. Łowca nagród potrzebny. Ciekawe, czy Darth Vader też będzie. Chyba jednak nie. No dobra. Zejdźmy sobie na dół. Wow! Jak oni to zrobili? Okej. Przynajmniej się pozbyliśmy tych dwóch obrońców, strażników Palpatina, którzy przeszkadzali.
Dobra, teraz jeszcze z drugiej strony. O, widzę, że tu będzie dużo do niszczenia. Z tej strony. Mamy dostęp zarówno do ciemnej mocy, jak i do jasnej mocy, strony mocy. Więc możemy wiele rzeczy rozwalać. Tak, w ogóle to chyba wszystko teraz możemy rozwalać. Co to będzie? Jakaś platforma. Pewnie będziemy mogli się dostać do góry. Dobra, wejdźmy jeszcze tutaj. No i tutaj mamy też sporo do pozbierania. A, nie tak dużo znowu. Myślałem, że z tego też monety będą wyskakiwać, ale nie. O, o. Tego się nie spodziewałem. Zaraz to ogarniemy. Dobra. Jeszcze raz spróbujemy. Coś chyba nie idzie nam. Tego się nie da zniszczyć. Dobra, nie wiem, jak to zrobić. Nie będę się tym zajmować, nie mam na to czasu. No tutaj jeszcze monet kilka wypadnie. W zasadzie to wypadło już. To idziemy sobie do tego imperatora znowu.
A tutaj jest Imperator, ale to zaraz do niego pójdziemy. Jeszcze tutaj załatwimy kilka spraw. Tutaj? Nie tutaj. Tutaj? Tutaj. Znowu ucieka, jak to ma w zwyczaju. Dobra, niech sobie ucieka. Okej. Pozbyliśmy się niewygodnego przeciwnika. Tam nie wyjdziemy. Ale jeszcze tutaj możemy coś zrobić. Wygląda to na windę. Zaraz jej użyjemy. Jeszcze tutaj mamy do zniszczenia coś. I teraz jedziemy sobie do góry. Okej. No i znowu uciekł. No i znowu ucieka. Co tu jest? A tu pewnie, żeby się dostać do mini zestawu. Tak myślę. Ale dobra, tam nie będziemy na razie szli.
Okej, jeszcze dwa serduszka. Jeszcze jedno. Gdzie on uciekł? Okej, oberwał. O! I przy okazji już jest koniec. Po Imperatorze. Ale i też Anakin Skywalker, czy też Darth Vader, Lord Sidious, Lord Sithów, Lord Vader. Dużo miał nazwisk, dużo miał imion, ale tutaj okazuje się, że wrócił na jasną stronę mocy. Powrócił na swoją ścieżkę, ale to tylko na chwileczkę. Luke Skywalker stracił ojca, pokonał przeciwników, ciemną stronę mocy, ale jak widać, Lord Vader z nim poleciał. <laughs> Poziom ukończony, swobodna gra odblokowana. Nareszcie mamy dostępnego Darth Vadera w wolnej grze, swobodnej grze. Prawdziwy Jedi 100%. No i będziemy mieć 2 miliony 500, ponad 2,5 miliona monet. I pozostał nam jeszcze ostatni rozdział. 68 klocek za ukończony poziom, 69 klocek za prawdziwego Jedi. No i na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!